Dobrze, ja już wszystko wiem. To zrobimy dwie demolki. Tu jest jedna. Ile mamy procent? 12% gry. No jeździmy takim gównem i musimy takie czarne auta rozwalać. O te. O, już rozwaliłem jedno autko i to już jest misja zaliczona. Teraz tylko rekord mogę sobie jakby wykręcać. O, i dwa. To są takie... To jest kurwa naprawdę taka misja, że wystarczy, że rozwalę sobie jeden taki właśnie samochód i ja tą misję już mam zrobioną. Tylko później jedynie co mogę, to rekord sobie podbijać. Mamy 3. Także no tutaj akurat nic trudnego nie ma. Dobra, jest 4.
You feel like chilling?
O, jedzie, jedzie, jedzie. Będzie 5, fajnie. O, jedzie kolejny. 6. I jeszcze jeden. O, jeszcze jeden. Ale o, jest. No i mamy 7, jak Cristiano Ronaldo. Misja zaliczona. Czy nam coś to dało? Ta misja nam dała całe gówno. Ale no, muszę ją zrobić, żeby mieć 100%. A druga taka furgonetka jest tutaj? Nie, dalej chyba. O, tutaj będzie.
We're going to a real.
O, tu jest. Rewelacja. I to jest ta sama misja, tylko musimy rozwalić inne, jakby mafie, znaczy samochody innego gangu. To jak one wyglądają? Mi się wydaje, że mafijne to są takie szare, takie, no, wydają się szybkie. O takie chyba. Tak, to jest to. Chodź, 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 chodź. Nie uciekło. No i tutaj jest to samo. Tylko jednego muszę rozwalić, żeby mieć jakby misję zaliczoną. Także misję już mamy zrobioną. Teraz tylko podbijać sobie rekord. A, no i za każde auto dostaję 1000 hajsu. Co nie zmienia faktu, że w tej grze pieniądze są gówno znaczące.
Passing you by. Your life's in
Są gówno znaczące, bo raz, że bronie będę miał darmowe, a dwa, że i tak się przeważnie to broni nie kupuję w tej grze.
We're going to a room.
No, jeszcze dwa bym poprosił. Dobra, i jeszcze jeden, żeby była siódemka, jak Ronaldo. Rewelacja. No i zrobiliśmy. I kolejna misja jest zrobiona. I na tą chwilę to jest koniec tych misji, bo pozostałe dwie są w kolejnych lokacjach. A teraz jedziemy sobie zapisać, żeby nie było tak, że mi wyjebie prąd i będę musiał powtarzać. A prąd też lubi sobie czasem wywalić, jak jest wiatr. Albo tak z dupy sobie coś kurwa kombinują. No i dobrze, i na YouTube'a pójdą te misje, te dwie misje z tymi zabawkami. Także na YouTubie to wszystko i dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków z GTA 3.